Witam bardzo serdecznie na moim ulubionym warsztacie ewangelicznego rozliczenia, jakim jest warsztat integracyjny. Jesteśmy na e, miejscu pracy W T Z-ach Muminy z Wrocławia i nie tylko chyba. Nie tylko Wrocławia.
Daj Boże!
No i też nie, szczęść Boże, witam serdecznie. Witam szefostwo. Nie ma szefostwa.
A tego tu nie ma. To jest!
To jest troszkę szefostwo jest. Co robicie?
Ja jestem Czesiny.
No, pięknie.
A ty też tam zobacz.
A druga grupa co robi? A drugi film. Kogo będziesz grał? Kogo główną rolę?
Ja... Mm. Ja, ja pytał pa, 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 pana m, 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 młodego.
Pana młodego. A kto będzie, kto jest szczęśliwą wybranką tego serca pana młoda?
Tak. Ania.
Dobrze, a teściowa jest też? Jest też teściowa.
Jest.
O, teściowa też jest. Pięknie. To starosta weselny. A ksiądz, kto będzie grał rolę?
Ro, o, Robert. Robert. Ojca może zaprosimy.
Najbardziej, najbardziej kompetentna, spokojna osoba. Tak. Bardzo dobrej, owocnej pracy życzymy. Dobrej.